Facet ani słowa po angielsku, ja hiszpański na poziomie cambio dolor. Momenty przejścia. Historia właśnie o takim momencie przejścia w moim życiu. Te momenty, które sprawiają, że chłopak staje się mężczyzną. Kiedyś szedł do lasu upolować zwierzynę po raz pierwszy sam. Dziewczynka wchodziła w menstruację, wychodziła za mąż. Te momenty istotne dla nas, kiedy odchodzą członkowie naszej rodziny, kiedy zbliżamy się, ocieramy się o jakąś granicę końca czegoś i początku czegoś nowego. Zmieniamy cykl. Jesteśmy gdzieś pomiędzy życiem a śmiercią, dotykamy tej śmierci. I to jest moja historia. Moja historia dotknięcia śmierci na Kostaryce. Moja historia rytualnego przejścia. Prześlij ten filmik swojej bliskiej kobiecie i zasubskrybuj, polub. To mi pomoże dotrzeć do większej ilości kobiet. Jechałam, na, jechałam z miejsca A do miejsca B mm, na Kostaryce. Trasa trzy i pół godzinna. Byłam, to jest ważne, byłam wcześniej już w miejscu B. Trasa fantastyczna, świetnie zorganizowana, spakowana, wyjechana e, o odpowiedniej godzinie. Wszystko się zgadza. Playlista, znajomi wiedzą, gdzie jestem. Jestem zabezpieczona, jestem racjonalną, mądrą, odpowiedzialną, dorosłą kobietą. Hm? Do czasu. Aż mapa w telefonie przekierowała mnie i zamiast pojechać w dół, pojechałam w górę. Przy całym moim roztrzepaniu i zachwycie światem nie zorientowałam się, że ta mapa źle, źle mnie prowadzi. Zresztą kto by się tym przejmował, kiedy ma takie widoki. Otóż okazało się, że moje autko, które jest bardzo kompaktowe, wspaniałe, cudowne, ale jednak nie dające rady przy czterdziestu pięciu stopniach nachylenia. Nawet spotkałam po drodze dwóch ziutków i serce mi wołało, zapytaj, po, może oni Ci pomogą. Ale coś jakoś, coś jakoś stwierdziłam, że będę tą independent woman i że ja sobie świetnie dam radę. Wycofuję się z tego miejsca z myślą, że muszę wrócić dookoła, zrobić całą trasę jeszcze raz, żeby dookoła wrócić. Ale, ale, ale moja mapa mi podpowiada, poczekaj, jest droga, która doprowadzi Cię do, do miejsca docelowego szybciej. <laughs> No, oczywiście ja w swojej naiwności i dziecięcości mówię, świetnie, jadę. No i pojechałam. Pojechałam trasą, która naprawdę nie miała powrotu. W pewnym momencie zaczęłam zjeżdżać w dół w Tak ogromne kamulce, zjeżdżałam wprost do dżungli. I zorientowałam się przy tej całej też jakiejś ekscytacji, że jestem w dupie. I że z każdym kolejnym metrem jestem w dupie, ale że nie mogę się wycofać, bo sobie nie poradzę ze, z odpowiednim manewrem do tyłu. Więc co mi pozostało? Jechać dalej w dupę. No więc jadę do samego końca, modląc się, że przecież mapa pokazuje, że to jest dobra trasa. Ja jestem dwadzieścia minut od miejsca docelowego. Był taki moment, gdzie auto się przechyliło. Było tak niebezpiecznie, że auto się przechyliło i prawie, ym, i prawie spadło. Na całe szczęście jakoś się, jakoś wróciłam na tory. No ale dojechałam do miejsca do końca. Dojechałam do rzeki i nawet ta rzeka nie byłaby taka straszna, bo przez rzekę się na Kostaryce przejeżdża i to nie jest jakaś też y, straszna historia, ale to, co było po drugiej stronie rzeki, nie dawało mi już żadnych szans, że wyjdę z tego cało. Ponieważ po drugiej stronie rzeki, owszem, była trasa, ale taka pod górę znowu czterdzieści pięć stopni. Więc zatrzymałam auto i zorientowałam się, w jak ogromnej dupie jestem. Mój telefon przestał działać. Nie miałam zasięgu. Nie było nikogo dookoła. Miejsce, z którego przyjechałam, były tam tylko krowy. No więc zaczęła się moja przygoda. Jestem dwadzieścia minut od miejsca docelowego, idę wzdłuż rzeki. Rzeka na pewno mnie doprowadzi e, do miejsca, w którym mam być i stamtąd na pewno ktoś mi pomoże. Po jakichś dziesięciu minutach yy, przedostawania się przez rzekę okazało się, że rzeka się kończy i zaczyna się wodospad. Tafla wodospadu. I że nie dostanę się przez rzekę nigdzie. Więc cofam się do miejsca, w którym zostawiłam auto. No i mogę iść albo z miejsca, z którego przyjechałam, wiedząc, że tam przez najbliższe cztery godziny na bank nikogo nie spotkam. Albo mogę pójść pod górę, zobaczyć, co jest po drugiej stronie. I tak zrobiłam. Jakie było moje zdziwienie, jak był tam jeden malutki domek i mieszkał tam facet z koniem i dziesięcioma psami. Facet ani słowa po angielsku, ja hiszpański na poziomie cambio dolor i koń. Nie ma telefonu, nie ma samochodu, nie ma nic. Mieszka na totalnym odludziu. Hipster pełną gębą. Więc ja w, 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 wciągam się na wyżyny gestykulacji połączonej z telepatią, połączonej z kilkoma słówkami po hiszpańsku, które zapamiętałam z gimnazjum i próbuję coś zdziałać. On mi mówi, że mam iść dokładnie z miejsca, w miejsce, z którego um, przyjechałam, bo po lewej stronie góry mieszka sąsiad.
Więc zabieram te swoje rzeczy i idę, ta Independent Woman, pod górę z kamulcami. Trzeba zaznaczyć, że wyglądałam tego dnia fantastycznie. Piękna, jasna, beżowa spódnica, czarny topik, no petarda. Więc wyobrażacie sobie tą komedię, kiedy musiałam zdjąć klapki i na bosaka popylać po kamulcach pod kątem czterdzieści pięć stopni, robiąc najbardziej intensywny trening w moim życiu. Nagle słyszę, odwracam się, a yy, sąsiad, w sensie hipster sąsiad, na koniu idzie za mną. To, to była komedia totalna nasza komunikacja, bo on mówił: e, Vanessa Gringo Loca. <laughs> Ja mówię: Susana, okej, Vanessa, it's okay. Doprowadza mnie do sąsiada. Tam sytuacja, myślę, że dla każdego z nas mało komfortowa. Ludzie sobie żyją w kasicie, oglądają telenowele, siedzą w gaciach, mają um, bardzo podstawowe sprzęty w domu i nagle wchodzi taka biała laska w spódnicy i coś od nich chce. Oczywiście wszyscy słabo po angielsku, sytuacja dziwna. Babcia idzie pierwsze co do ogrodu, zrywa mi e, malinki i daje, daje mi picie, wszyscy się mną zajmują, są przekochani. Ja w tym czasie zdaję sobie sprawę, jaka, w, jak, w jak absurdalnej sytuacji się zaczynam znajdować. To zaczyna to do mnie dolatywać. Ale nadal jeszcze cieszę się, że w ogóle kogokolwiek spotkałam, bo przed chwilą w rzece myślałam, że jestem wie, w jeszcze większej dupie niż jestem. No i dobrze, no i dobrze, że są ludzie, faceci się ubierają i idziemy wszyscy na górę, ponieważ sąsiad ma telefon, idziemy zadzwonić, bo na górze jest zasięg. Więc na tej górze zaczyna padać. Ja w tej białej haleczce, calutka mokra. Resztę zostawiam w waszej wyobraźni, tak? Eee, ze mną czterech facetów, bo jeszcze jeden sąsiad doszedł. No. I tam się zaczęło, i tam ta historia przestała być już taka wesoła, jak mi się wydawało. Eee, I zaczęło być mało przyjemnie dla mnie, bo zdałam sobie sprawę, że przy całej mojej przebojowości, przy całym moim wariactwie jestem kobietą z czterema facetami w haleczce, zdaną totalnie na nich, nie mogącą nigdzie uciec, nie mogącą nigdzie zadzwonić, będącą w dupie. Więc w tym momencie zaczęłam się bardzo intensywnie modlić. <clears throat> Do tego doszły, ponieważ odrobinę po hiszpańsku rozumiem, więc doszły do mnie ich komentarze na temat mojego wyglądu i tego, że ładna, że to, że tamto. Pojawił się temat pieniędzy, dolarów. Oni zaczęli się między sobą konsultować. To trwało. Ja nie wiedziałam, o czym oni mówią. Wiedziałam tylko, że zaczyna być... Po prostu czułam więcej napięcia w, w ciele.
I w jakimś piku całej tej sytuacji, cały czas w głowie powtarzając sobie, jesteście dobrymi ludźmi, wiem, że mi pomożecie, jesteście dobrymi ludźmi, wiem, że mi pomożecie. Gość, który był powiedzmy jakimś tam kapitanem, przewodnikiem tego całego stada, próbował wyciągnąć ode mnie więcej pieniędzy. Więc ja w jakimś przypływie intelektu zaczęłam, komunikowałam się, ponieważ złapaliśmy sieć, więc ja komunikowałam się z nimi poprzez tłumacza z polskiego na hiszpański, żeby mi pomogli. Kiedy dojedzie pomoc, czy już po nią zadzwonili, et cetera, et cetera. Więc w jakimś takim ostatnim tchnieniu napisałam na tym telefonie: bardzo się boję, proszę pomóż mi. I mu to pokazałam. I coś się od tamtego momentu zmieniło. Znaczy, coś się zmieniło w jego oczach, bo on był dosyć bojowo nastawiony i taki, czułam, że go tam kują różne rzeczy związane z kasą, nie? I coś się zmieniło. On powiedział: okej, tyle i tyle, pomoc jest w drodze. Przyjeżdża wielka fur- furgonetka, taki wielka Toyota na cztery koła. Przyjeżdża w niej mąż i żona. To jest dopiero początek historii. <laughs> To wszystko to jest dopiero początek historii. Wsiadamy do tego auta, jedziemy to, po moje auto. Ja po drodze widzę, co to jest za trasa do pokonania, żeby wyciągnąć to auto i myślę sobie, to jest niemożliwe, żeby to się wydarzyło. Ja nie wiem, potrzeba, potrzeba jakiegoś ciągnika, traktora, czegokolwiek. Facet ym, zaczyna podpinać wszystkie liny. Liny pękają, samochody się zakopują. Im co uda nam się podjechać do przodu, to spadamy. Jego żona przejmuje to auto, w którym ja przyjechałam i, i próbuje nim kierować, ponieważ ja nie jestem w stanie. Ja nadal w to nie wierzę, że to się uda. Po prostu w to nie wierzę. Kamulec na kamulcu zaczyna kropić, więc zaczyna być ślisko. I ja jestem totalnie bezużyteczna. Czuję, że totalnie nie mam żadnej mocy sprawczej, że jestem zdana na kogoś, że ym, nie mam zasięgu, mogę, jedyne co mogę, to mogę im podawać cały czas wodę i kokosy, które przywiozłam, żeby pili i to robię, ale totalnie jestem bezużyteczna i zdana na kogoś. Bardzo ważne dla wszystkich independent women. Hmm? I kiedy jesteśmy już po najgorszej trasie, jakimś cudem, totalnym cudem, udaje nam się wyjechać. Ja cały czas w tej podróży, ponieważ ta podróż jest pod górę, więc ja cały czas jestem takim trochę wjeżdżasz, trochę wyjeżdżasz, trochę wjeżdżasz, trochę wyjeżdżasz.
Ja muszę po prostu siedzieć w tym, w tej sytuacji i muszę ją przetrwać. Po prostu ją przetrwać, po prostu być. Nic nie mogę zrobić, nie mogę tego polepszyć, po prostu mam w tym być. I to był bardzo ważny element całej tej układanki, to znaczy puścić kontrolę. Nie jesteś w stanie w tej sytuacji już nic więcej zrobić, tylko być. Wyjeżdżamy z najgorszego momentu. Kiedy już nam się wydaje, że już w zasadzie powinno być od tego momentu prosto, łapiemy gumę w moim aucie. Kończy nam się światło, bo ym, ta akcja trwała sześć i pół godziny. Facet bardzo szybko, sprawnie zmienia auto, ja w tym dalej w trasę. Kiedy złapałam już kontakt i wyjechałam już z najgorszej części, dzwonię do mojego znajomego, opowiadam mu tą historię i mówi, a on mówi: witamy na Kostaryce, właśnie doświadczyłaś esencji tego, co znaczy pura vida. Pura vida, czyli zwrot, który na Kostaryce funkcjonuje. Pura vida możesz powiedzieć na dzień dobry, na do widzenia. Pura vida, po prostu cały czas jest pura vida i pura vida. Pura vida, czyli czyste życie. Ale w esencji tego znaczenia jest historia, że niezależnie od tego, jak trudno w życiu masz, w jak trudnym jesteś momencie, w jak niemożliwej sytuacji się znajdujesz, zawsze, zawsze znajdzie się ktoś, kto Ci pomoże. Ta historia nauczyła mnie tego, żeby puścić kontrolę. Lekcja dla mojej kobiecości niezwykle intensywna, ale chyba tylko taka by mi przemówiła. I zauważam to z pracy, w pracy z kobietami, zauważam to wśród kobiet, które mnie otaczają. Silnych, niezależnych, mocnych, zaradnych, trzymających się w ryzach, ambitnych córkach, tych, które sobie musiały poradzić. Jak to trzymanie nie jest dla nas naturalne. I teraz takie pytanie, co ja mogę w życiu przestać kontrolować? Gdzie mogę poluzować te lejce? Gdzie mogę puścić? Gdzie mogę pozwolić, żeby się rozsypało? Hmm?